Witamy serdecznie, Filip Błachut.
I Tomek Jeruszka, Bęk.
To kolejny odcinek z cyklu walk KSW na naszym kanale. Ostatnio była walka Mameda Chalidowa z Borysem Mańkowskim, a dziś przyjrzymy się debiutowi Salahdine'a Parnasse'a, który w swoim debiucie na gali KSW 41 zmierzył się z Łukaszem Rajewskim, a dlatego przyglądamy się debiutowi Francuza w organizacji KSW, ponieważ już za niedługo gala XTB KSW 101 w Paryżu, gdzie Salahdine Parnasse w main evencie zmierzy się z Wilsonem Varelą o mistrzostwo w kategorii lekkiej, które należy do Salahdine'a Parnasse'a. W tej walce, której się przyjrzymy, nie miał ani jednego pasa jeszcze Salahdine Parnasse. Debiutował w organizacji KSW, był młodym, 20-letnim zawodnikiem, o którym niewiele wiedzieliśmy tak naprawdę, poza tym, że jest kickbokserem i miał w swoim rekordzie poddania. A jak ten pojedynek wyglądał, to sami zobaczycie. A więc przenosimy się do Spodka, do gali KSW 41, no i tutaj właśnie i wchodzący wówczas na zastępstwo Salahdine Parnasse zmierzy się z Łukaszem Rajewskim. Pierwotnie z Rajem zmierzyć się miał Filip Wolański. W jego miejsce wszedł Salahdine Parnasse. No i od tamtej pory zachwycaliśmy się Francuzem w organizacji KSW. Ja byłem na miejscu, ten pojedynek oglądałem na żywo i nigdy więcej do niego nie wracałem. Moja pamięć podpowiadała, że do pewnego momentu, do czasu Daniela Torresa i później Adriana Bartosińskiego, to był najrówniejszy pojedynek ze wszystkich zawodników, którzy mierzyli się z Salahdinem Parnassem i kto wie, być może taki był, no bo Salahdine Parnasse potem po kolei rozjeżdżał byłych mistrzów Artura Sowińskiego, Marcina Wrzoska. Natomiast obejrzałem ten pojedynek dziś jeszcze raz i trochę moje zdanie się zmieniło na ten temat, o czym za chwilę się dowiemy. Na pewno, co za chwilę pewnie i wy zauważycie i zauważy Tomek, to Salahdine Parnasse zmienił swoją sylwetkę na przestrzeni tych kilku lat w organizacji KSW. Nabrał mięśnia zdecydowanie, zresztą to był występ w kategorii piórkowej, a on dzierży też pas w kategorii lekkiej, no i miał wyskok do kategorii 7-7, ale widać, że tu już nawet wychodząc do tej walki jest dużo szczuplejszy niż to, co prezentuje teraz.
Czyli chodzi ci o to, że zaczął brać kreatynę potem.
Tak, i jada ryż z kurczakiem.
No ale to wiadomo, to też młody, 20-letni chłopak, on dopiero wchodzi w ten swój taki wiek, gdzie zaczyna się nabierać masy. No rzeczywiście już widać, że chłopak wyżylony, wysportowany, ale zupełnie inaczej wygląda niż teraz.
Teraz to by, jakby go porównać, to zdecydowanie zabiedzony. Ja pamiętam, o, czy ty pamiętasz, na kogo stawiałeś przed tym pojedynkiem?
Nie, nie mam pojęcia. Prawdopodobnie, jakbym miał sięgnąć tak wstecz, to myślę, że z racji doświadczenia, jeżeli chodzi o starcia i te kickbokserskie i starcia MMA, trenowanie z Gamrotem Mańkowskim, to wydaje mi się, że stawiałbym na Łukasza Rajewskiego decyzją, ale czy tak było wtedy, nie pamiętam.
Ja właśnie stawiałem, że to wygra Rajewski decyzją, dlatego że Rajewski to był solidny kickbokser. O Parnassie wiedziałem tyle, że umie w grappling i też jest dobrym kickbokserem, ale widziałem, że jest taki chudziutki, szczuplutki, więc myślałem, że się będzie odbijał po prostu raczej od Rajewskiego, który potrafił fajnie bronić. Raczej o Parnassie nie mówiło się w kategoriach mocnego zapaśnika, więc myślę, będzie taki stójkowy pojedynek. Rajewski może będzie trochę wolniejszy, ale za to silniejszy i przez to powinien wygrać decyzją. Na swoją obronę mam to, że Salahdine Parnasse u nas wtedy był kompletnie nieznany, a tak jak go obejrzałem, to właśnie patrzę, taki szybciutki, chudziutki, ale myślę, nie znokautuje, nie będzie w stanie przewrócić, będzie sobie tam drapał, drapał, żeby zdobywać punkty, ale mocniejsze uderzenia i przede wszystkim kopnięcia Rajewskiego powinny dać mu zwycięstwo na kartach punktowych. Tak wtedy uważałem, okazało się inaczej.
No mało było tego materiału poglądowego. MMA na przestrzeni tego czasu bardzo mocno się rozwinęło i teraz już większość tych walk, choćby z francuskich organizacji, a to wtedy też nie było tak fajnie z tym MMA we Francji, bo o ile dobrze pamiętam, Salahdine Parnasse walczył dla organizacji 100% Fight, o ile dobrze kojarzę, i mało było dostępnych materiałów, więc nawet nie było z czego czerpać odnośnie jego umiejętności. Widzieliśmy tylko to, co było w Tapology i ewentualnie chyba jakieś highlighty były, chyba ze dwa pojedynki na jego temat na YouTubie i tam na pewno szybkością to, o czym ty mówiłeś, się cechował. No a z kolei Łukasz Rajewski po raz drugi w organizacji KSW, no bo była na początku nieudana przygoda, powrócił, wygrał na gali Live in Studio, no i tutaj jego drugi pojedynek i miał być Filip Wolański, to też miała być prawdopodobnie walka stójkowa, no Filip Wolański to też striker, przed Salahdine Parnasse, no i okazało się, że był bardzo ciężkim wyzwaniem dla Łukasza Rajewskiego, o czym zaraz się przekonamy. Tutaj w narożniku Mateusz Gamrot pełnił chyba rolę head coacha, jeżeli chodzi o MMA. Już pod szyldem Czerwonego Smoka Poznań wychodził do tego pojedynku Łukasz Rajewski.
On tutaj był raczej pełni rolę komendanta narożnika, czyli tego głównego prowadzącego w pojedynku, nie head coacha.
No tak, tak.
<clears throat> I zresztą Łukasz Rajewski, Mateusz bardzo sobie dobrze radził jako właśnie taki prowadzący pojedynki w oktagonie. Widać, że potrafi pracować jako ten <laughs> komendant melanżu, czyli ten prowadzący w oktagonie, zwłaszcza jak zna tych zawodników dobrze, z którymi jest w narożniku. Oni razem dużo trenowali, dużo sparowali. Zresztą to była kolejna taka rzecz dla mnie, bo w tamtych czasach MMA francuskie dopiero startowało. Tu mieliśmy Rajewskiego, który był takim no, jednym z głównych sparring partnerów stójkowych i nie tylko stójkowych Gamrota, więc byłem raczej pewny, że no nie będzie szans, żeby był obalany Rajewski, no bo z całym szacunkiem wtedy dla Parnasse'a, no ale gdzie zapasy Parnasse'a, jakiegoś anonimowego Francuza, <clears throat> przepraszam, a gdzie zapasy Gamera, więc spodziewałem się, że cała walka będzie w stójce, no a tam siła uderzenia zdecyduje na korzyść Rajewskiego.
Zasięg podobny, wyższy Łukasz Rajewski, starszy, doświadczenie podobne, ale umówmy się, na ten moment zawodników w swoim rekordzie lepszych miał Łukasz Rajewski, do tego dochodzi to czerpanie wiedzy od Gamera i przekazywanie też swojej stójkowej Gamerowi, więc wzajemnie się uzupełniali, no ale skupmy się na tym, co wydarzyło się w okrągłej klatce organizacji KSW. Sędzią tego pojedynku wówczas był Tomasz Bronder, no i tutaj na papierze dwóch strikerów, doświadczony kickboxer z strikerskiej rodziny Rajewskich Łukasz Rajewski, no i Salahdine Parnasse, który no, zaczynał tą swoją drogę do bycia jedną z największych gwiazd organizacji KSW, bo tak można o nim mówić, to na nim opiera się ta francuska ekspansja, ta sprzedaż biletów po raz drugi na zbliżającej się gali XTB KSW 101, natomiast no, pojedynek jest już gotowy do rozpoczęcia, czekamy na ostatni znak, no i zaczęliśmy.
I na początku oczywiście w swojej klasycznej odwróconej pozycji Parnasse, tak przez większość tego pojedynku będzie. I dużo, jak to przystało na dwóch lekkich, szybkich kickbokserów, dużo czarowania, dużo takich przyruchów, wyczuwania przeciwnika, ustawiania sobie, tutaj straszy fajnie biodrem Rajewski. Straszy, straszy, w końcu wystrzelił tym frontem, ale nie doszło. Już wtedy pokazywał, że genialnie czuje dystans Salahdine Parnasse.
I jak szybko kopie, bo to teraz widzieliśmy, kiedy kopnął tego wewnętrznego low kicka, no to zrobił to naprawdę bardzo szybko, ale co rzuca się w oczy, styl, w jakim walczył Salahdine Parnasse, on teraz raczej wywiera presję, a tutaj w początkach tego pojedynku został zepchnięty przez Łukasza Rajewskiego na siatkę.
No, on kiedyś zaczynał dużo bardziej spokojnie, wyczuwał dystans, czekał sobie, żeby kontrować akcję przeciwnika. To jeszcze chyba wynikało też z braku tej siły fizycznej Bo o, ja teraz ładnie to zrobił, takie <laughs> fajne Superman punch, ale skontrował to Rajewski. Natomiast generalnie, kiedy jesteśmy silniejsi, to łatwiej się nam presję wywiera i to nawet w momencie, kiedy jest to w stójce, nawet nie padają ciosy, to jest coś takiego, że no siła fizyczna sprzyja temu silniejszemu, żeby to on wywierał presję. Taka jest generalnie zasada, a tutaj widzimy, jak Salahdine Parnasse rozkręca się, fajny low kick w jego wykonaniu, którym bezkarnie dosięgnął Raja. Raj zmienia pozycję, ma problem, jak się dobrać do takiego niewygodnego Francuza i teraz trafił ładnie. Poszedł akcją rękami, tym ostatnim takim overhandem trafił. Ręka Francuza była za nisko, głowa odskoczyła. To była ładna akcja Łukasza Rajewskiego.
Generalnie ten pierwszy fragment pojedynku dla Raja, oczywiście ten middle kick to akurat nie był dobry fragment zawodnika Czerwonego Smoka, natomiast póki co układało się dla niego dobrze. Wywierał presję, boksował więcej od Salahdine'a Parnasse'a, który ograniczał się tylko do akcji nożnych głównie, do tych szybkich kopnięć i szczególnie te middle kicki robiły problem Łukaszowi Rajewskiemu, ale sam Rajewski też odpowiadał kopnięciami, ale wydaje się, że dużo słabszymi.
No tutaj, ale za to ręce mu fajnie chodziły. Teraz chciał zrobić unik przed krzyżowym. Rajewski prawie wszedł w high kicka. Dobrze, że miał ręce wysoko podniesione.
Ale odpowiedział też midlem i od razu była odpowiedź Salahdine'a Parnasse'a, poszły pięści w ruch, bardzo szybkie pięści również Francuza.
Piękna wymiana, ale też bił Rajewski i to ostatnie uderzenie w tej wymianie należało do niego, więc kto wie, czy to tej wymiany sędziowie nie zapisali na konto Rajewskiego właśnie, bo była podobna liczba uderzeń, ale wtedy, kiedy mamy podobną liczbę uderzeń, najbardziej się pamięta to ostatnie właśnie. Ten prawy sierp Rajewskiego ładnie wszedł wtedy. Tutaj obaj próbują, szukają sobie co jakiś czas calf kicków. Drugi stara się bronić, żeby czysto nie przyjmować. Szybki jak błyskawica cios Parnasse'a i mocne, ale też szybkie kopnięcie okrężne na tułów w wykonaniu Rajewskiego. No taka wyrównana walka, no.
Takie szachy kickbokserskie póki co oglądamy w tym pojedynku.
Tak.
Ładny cios na tułów z prawej ręki w wykonaniu Łukasza Rajewskiego. Walka w ogóle przeniosła nam się na środek. W pierwszym planie mieliśmy tą przewagę, jeżeli chodzi o zajmowanie pozycji w klatce dla Łukasza Rajewskiego. Teraz bardziej nam się to wyrównało. Oczywiście to jest kryterium, do którego rzadko kiedy się przychodzi i w tym wypadku nie ma potrzeby do niego przechodzić, natomiast no, póki co na początku wywierał presję Łukasz Rajewski, a teraz już to się wyrównało, jeżeli chodzi o zajmowanie pola.
No i cały czas mamy tą walkę w tym dystansie kickbokserskim. O, znowu piękny krzyżowy na tułów w wykonaniu Rajewskiego po raz kolejny weszło. Znowu narzucił taką swoją presję Rajewski i teraz jeszcze fajnie skarcił Parnasse'a tym niskim kopnięciem, kiedy nie wyszedł atak Francuzowi.
Przestrzelił Salahdine Parnasse, mimo że szybko, no to był na to gotowy już Łukasz Rajewski i te sekundy już uciekają, bo tu już poniżej minuty do zakończenia tej pierwszej rundy, która wydaje się, i tak też została zapunktowana na kartach sędziowskich wówczas, idzie na konto zawodnika z Czerwonego Smoka.
No też tak mi się wydaje. Co prawda my to teraz oglądamy bez głosu, ale no widać, że te mocne ciosy są po stronie Rajewskiego. Ja właśnie sądziłem wtedy, typując ten pojedynek, że cała walka będzie tak wyglądała jak teraz i że sobie dowiezie pewnie zwycięstwo Rajewski do końca, bo widać, że Salahdine Parnasse jest szybki jak żmija, kąsa, takie kąsające pięści, no ale większa siła jest u Raja, który też spokojnie potrafi to przepuszczać i dużo bałaganu jeszcze się czasami wkrada w poczynania Francuza. To
I bardzo mało boksował wówczas jeszcze Salahdine Parnasse.
ostatnie 10 sekund pierwszej rundy. Fajna akcja Salahdine'a po przekroku takim uderzeniem lewym krzyżowym. No niewygodny styl już miał wtedy, trzeba to przyznać, ale jak może teraz widzieliśmy jego walki ostatnie, to chłopak się tak rozwinął od tego czasu, że ho, ho, klękajcie narody.
Tak. No my mówiliśmy tutaj o 20-letnim chłopaku, który był na początku swojej drogi w MMA, a rozwinął się naprawdę. Ja pamiętam jeden z odcinków naszego podcastu, kiedy gościem był Michał Sobiech, który powiedział, że on się rozwija z taką szybkością, że być może jego sufit przyjdzie wcześniej niż u statystycznych zawodników. No nie okazało się to prawdą, on jeszcze, mam wrażenie, swojego sufitu nie osiągnął, jeżeli chodzi o możliwości.
No tu widzimy taki duży spokój u Salahdine'a Parnasse'a w narożniku <laughs> i duże podekscytowanie w narożniku Rajewskiego dla odmiany.
Mam wrażenie, że ten ruch ręką był nakierunkowany na to, aby bić jednak na te doły, bo to wychodziło. Ten prawy krzyż na tułów to była dobra akcja.
Tak.
Tutaj poszedł sierp za sierp, ale ten high kick przez rękę też wstrząsnął Łukaszem Rajewskim delikatnie.
Ale jednak więcej mocnych akcji w tej pierwszej rundzie.
Tak, zdecydowanie.
O, właśnie na konto Łukasza poszły.
Runda dla Rajewskiego.
I pytanie dla ciebie, jakiego koloru są spodenki Rajewskiego?
Zielonego.
Tak po prostu zielonego, czy jakiegoś...
Zielonego. A dla ciebie?
Właśnie się zastanawiam. To jest taki jasno-zielony, ale taki nietypowy. Trochę taki w żółć aż wpadający.
Taka limonka.
A... O, limonka, dobrze, dobre, dobre. <laughs> Skąd ty znasz takie określenia na kolor?
Znam się na kolor, ale jak mnie wpuścił w maliny.
<laughs>
Druga runda przed nami. Nakręceni, jeden i drugi już by chcieli zająć środek klatki, a jeszcze zwleka z tym sędzia Tomasz Bronder, ale już dał znak, że można tę rundę rozpocząć. No i tu już trochę obraz tej rundy nam się zmieni. Zajął ponownie środek klatki, nawet zaczął przeważać, jeżeli chodzi o pozycję Łukasz Rajewski, to on wyprowadził pierwszą akcję, ale tutaj dużo większe ciężary czekają na niego w tej rundzie i to być może było to, o czym ty powiedziałeś, że dużo wolniej Salahdine Parnasse wchodził w te pojedynki, analizował i dopiero potem się rozkręcał. Początek układa się dobrze dla Łukasza Rajewskiego.
Widać, że poczuł swoją przewagę w pierwszej rundzie, poczuł się pewnie. Znowu już tak trochę nonszalancja aż było w pewnym momencie w jego grze. Ładny front kick w jego wykonaniu, ale teraz Salahdine Parnasse pokazał, że też umie uderzyć rękami, a potem jeszcze stempla postawił w postaci tego high kicka z lewej nogi i znowu, co prawda odpłacił się niskim kopnięciem piszczel na piszczel Rajewski, ale tak, dostał oj, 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 oj.
Ale jednak chyba ten cios na głowę ważył więcej. I tutaj lewy sierpowy posyła na deski Łukasza Rajewskiego, wprawdzie wstrząśnięty, ale niezmieszany, szybko powrócił do stójki Łukasz Rajewski, ale zaczął więcej boksować Salahdine Parnasse w tej rundzie i dużo lepiej wychodzi mu to w klatce, ogólnie sama walka.
No, tutaj już pierwszy raz no, zapoznał się z siłą uderzeń Parnasse'a Rajewski, ugięły się nogi, przywitał się na chwilę z matą, co prawda jak Wańka wstańka zaraz wrócił do kickbokserskiej pozycji, ale widać, że zaczął szanować od razu Francuza.
Ale jeszcze raz ta lewa ręka gdzieś tam zaplotła się koło głowy Łukasza Rajewskiego.
O! A Francuz odpala się coraz bardziej, idzie sobie na takie wymiany. To już do niego teraz po wymianach idą, co prawda podejmuje te wymiany Rajewski, ale już ostatnie słowo w wymianie należy do Parnasse'a, tak jak wcześniej ten middle kick widzieliśmy, fajny. Rajewski zaczął się wycofywać, wcześniej kontrolował środek, narzucał presję, teraz zaczyna się lekko cofać, co od razu Francuz wykorzystuje takim krótkim, ale jednak trochę przestawiającym nogę low kickiem. Znowu poprosimy kamerę trochę bliżej, panie realizatorze. O właśnie.
Mamy taki fragment, kiedy było znowu dużo szachowania pozycją, kilka lekkich kopnięć, ale dużo jest właśnie tych zmyłek. No i znów próbował skrócić dystans Łukasz Rajewski, ale był gotowy na kontrę Salahdine Parnasse. Znów ten krzyżowy na tułów wyszedł teraz Łukaszowi.
A jeszcze już gorzej mu się ta runda układa, ale dalej ma swoje momenty jeszcze.
Połowa rundy za nami. Połowa rundy, która nie ułożyła się dobrze i tutaj gdybyśmy mieli teraz zatrzymać czas, no to punktowalibyśmy ją raczej na konto Francuza, który znów, jeżeli chodzi o tą płaszczyznę bokserską, przeważa nad Łukaszem Rajewskim.
O, wyprzedza znowu Rajewskiego, przechodząc przez tą gardę prawym długim ciosem. I wykorzystuje to chyba Francuz, bo Łukasz często tak podnosi sobie tą lewą rękę na prawą rękę Francuza, tak się przepychając, tylko potem opuszcza tą rękę i to wykorzystuje Francuz, żeby zaraz czymś skontrować. I mieliśmy chyba troszeczkę zaplątało się kopnięcie na instrybutor. Tomek Bronder chciał dać czas Rajewskiemu na odpoczynek, ale ten nie chciał, więc walka trwa dalej. I ładna akcja Łukasza teraz. Trzy ciosy, z czego jeden trafił, ale przesunął trochę Francuza. Znowu dużo czajanki. Ładny front kick w wykonaniu Parnasse'a, ale on jest szybki, masakra.
I odpalił się, ale jakby ten lewy trafił sierp, ale nie trafił.
Ale też pięknie zszedł z linii ciosu Salahdine Parnasse i zaczął się rozkręcać, rozrzucił te ręce. Widać, że taka trochę agresja w niego wstąpiła i zaraz będzie szukał kolejnych wymian, najchętniej z Łukaszem Rajewskim, bo tam notuje najwięcej sukcesów.
O, piękna akcja Rajewskiego. Uniknął ciosu Parnasse'a i skontrował swoimi. I znowu przyjął jeden cios i oddał dwoma swoimi. No teraz ta końcówka rundy coraz lepiej dla Rajewskiego. Równa runda jak na razie. Początek miał przewagę Parnasse, teraz troszeczkę narzucił swoje Rajewski, a tu już tylko minuta do końca. Fajny, nie, to chyba middle kick taki na szczepionkę.
Tak, middle kick, ale ten middle kick będzie kluczowy. Za moment się Państwo przekonacie dlaczego, bo bardzo dużo tych middle kicków bił Salahdine Parnasse w tym pojedynku i delikatnie przyzwyczaił Łukasza Rajewskiego. Teraz wymiana, z której lepiej wyszedł Łukasz Rajewski, to do niego ostatni celny cios należał.
O, jaka wymiana. I znowu dla Rajewskiego ten cios prawy na tułów. Pół minuty do końca. No.
I zmylił Łukasza Rajewskiego Salahdine Parnasse.
O, ale urwał.
Łukasz Rajewski myślał, że będzie middle kick, a wyłapał high kicka.
Idzie po obalenie i bardzo mądrze zrobił Rajewski. Szumiało jeszcze w głowie, łatwo wyegzekwował, nie spodziewał się tego Salahdine Parnasse. Pozycja boczna, już to za mało czasu, żeby coś zrobić, ale to też pokazuje, popatrzcie, jak się w parterze od tego czasu rozwinął Salahdine Parnasse.
No ja nie pamiętam, aby ktoś później obalił i skontrolował na tak długo, pomimo że to było tylko kilkanaście sekund, aby ktoś tak w następnych pojedynkach skontrolował. Próbował Marcin Wrzosek i nie udawało się tego zrobić. Próbował Adrian Bartosiński, w zasadzie było dużo klinczu pod siatką, a tutaj Łukaszowi udało się zaskoczyć. Tą rundę wówczas jeden z sędziów wypunktował 10-10. Ja bym tą rundę zapunktował jednak 10-9 na konto Salahdine'a Parnasse'a, bo jednak były tam dwa knockdowny, które za chwilę pewnie zobaczymy na powtórkach. Najpierw jeden i to nawet bicepsem trochę weszło, bo pięść zatrzymała się na barku, więc to biceps. Potem kto bicepsem wojuje, od bicepsa ginie. W tym wypadku dotyczy to Salahdine'a Parnasse'a w innym pojedynku.
I druga runda przed nami, przepraszam, trzecia runda przed nami.
Trzecia.
Przybicie piąteczki, no to jest runda, która na wiele rzeczy nam już mogła wtedy odpowiedzieć, bo tak jak wspominaliśmy na początku transmisji, był pewną niewiadomą Salahdine Parnasse. Po tej walce już dużo więcej o nim wiedzieliśmy i nie tylko o tym, że jest sprawnym strikerem, bo też wykazał się tu innymi umiejętnościami, o czym za chwilę, bo początek tej trzeciej rundy dobrze na razie rozgrywa Łukasz Rajewski.
No doszedł już do siebie po tym feralnym kopnięciu dla niego na głowę. Jeszcze jest ostrożny, jeszcze się nie odpalił, ale no akurat miał szczęście, że to w końcówce rundy było. Przytomnie obalił, przetrzymał, miał chwilę dla siebie i ładna obrotóweczka. Wie, że chyba ta druga runda mogła nie pójść dla niego, musi narzucić coś mocnego teraz. I szukał mocnego prawego, ale z miejsca. Wyprzedził Salahdine Parnasse, uciekł i Rajewski tym mocnym prawym nie trafił. A Saladin...
To było widać różnicę szybkości pomiędzy tymi zawodnikami. Zobacz, jak teraz szybko bije tego prawego jaba, bo stoi cały czas Mańkuta Salahdine Parnasse i przenika tam tę gardę Rajewskiego i od razu robi odskok, zanim ten zdąży zareagować.
No i to Rajewski jest szybki, nie można mu powiedzieć, no ale po prostu Salahdine Parnasse jest fenomenalnie szybki. Na razie Rajewski sobie jeszcze nieźle radzi w tej rundzie. Miał tego i mocnego krzyżowego na tułów, jakieś kopnięcie, znowu uderzenie. Kąsa go też Salahdine Parnasse, ale takimi lekkimi ciosami w tej trzeciej rundzie na razie. Dużo czajanki, dużo zmyłki. Teraz z wykrocznej nogi ręką zaatakował na tułów Salahdine'a Parnasse'a. Poszli na mocną wymianę.
Ale taka chaotyczna akcja ze strony Parnasse'a. Tutaj znów obalenie Łukasza Rajewskiego, ale nie zdołał już przytrzymać ostrzeżony, uzbrojony Salahdine Parnasse. Udało się obalić, ale nie udało się ustabilizować. Ale znów ten prawy krzyżowy, teraz ta kamera z góry nam trochę pokrzyżowała ten widok, ale trafił tam tym krzyżowym, pokrzyżowała kamera, ale krzyżowym trafił Łukasz Rajewski.
Opadają ręce Łukasza Rajewskiego niebezpiecznie. I znowu szuka tego krzyżowego na tułów. Trochę już niedokręcony tym razem, mam wrażenie, był. Salahdine Parnasse rozluźniony, ale fajnie obydwa, jak kiedy się na chwilę zepną, to odskakują, robią sekundę rozluźnienia i zaraz wracają do pozycji. Widać, że pomimo, że tu młodziutki Salahdine Parnasse, ale to już doświadczeni stójkowi gracze, no, jeżeli tak można powiedzieć o 20-letnim chłopaku. Bo widać, że umie wykorzystać jeden i drugi chwilę, żeby rozluźnić, ale teraz poszedł Rajewski na urwanie głowy, wykorzystał to Francuz, podchodzi pod rękę, zdobywa plecy i kłopoty Rajewskiego.
Nie udało się obalić w pierwsze tempo. Dobrze wybronił Łukasz Rajewski. Być może przez chwilę był mentalnym zwycięzcą, ale tylko przez chwilę, bo za chwilę francuskie linie lotnicze zostały zaprzęgnięte do działania.
Co ciekawe, teraz mamy tą taką parnasówkę, obalenie takim ślizgiem. Tutaj wtedy jeszcze tego nie robił, ale teraz poezja, jak się zawinął za te plecy.
Wtedy jeszcze tego nie robił.
Zrobił taki obrót prawie o 360 stopni na swoim rywalu Wpiął się za plecy, no i teraz olbrzymie, olbrzymie kłopoty Rajewskiego, który próbuje go zrzucać, ale już zapiął body triangle na jego tułowiu Parnasse.
No i przede wszystkim był za plecami, czyli jednej z dwóch najbardziej dominujących pozycji, jeżeli chodzi o parter. Zadał tam kilka ciosów i mam wrażenie, że wraz z tym obaleniem uleciała cała przewaga Łukasza Rajewskiego, którą sobie wypracował, jeżeli chodzi o tę trzecią rundę.
Tak, teraz desperacka obrona Rajewskiego kontroluje rękę.
Tam zwraca uwagę Salahdine Parnasse, że Łukasz Rajewski ciągnął chyba za rękawicę lewej ręki Salahdine'a Parnasse'a.
No ale Tomek Bronder szybko wskoczył, upomniał i musiał puścić Rajewski. Rozpiął body triangle Salahdine Parnasse, ale dalej się bardzo pewnie trzyma, ma te długie nogi, fajnie wpiął się stopą za udo i wraca do body triangle w momencie, kiedy Raju położył się, chciał się chyba położyć na nim, ale nie zdołał tego zrobić, leży na boku. O, teraz zaczyna się kłaść na Rajewskim, żeby zminimalizować ryzyko duszenia, ale no nie ma totalnie pomysłu, jak się wydostać. Salahdine przepina sobie trójkąt na drugą stronę i atakuje takimi krótkimi ciosami ze strony drugiej. Rajewski udało mu się zrobić gardę z trójkąta, ale kiedy chciał się obracać, Salahdine wraca, obraca pozycję, idzie na dosiad, a teraz atakuje, wstaje do góry, łapie sobie gilotynkę i musi uważać Rajewski na kolana. Już tylko pół minuty do końca, no rundy, która kompletnie się przestała układać Rajewskiemu, idzie poduszenie. Najpierw wydawało się, że to będzie gilotynka, ale przechodzi do anakondy Salahdine Parnasse. Ucieka Rajewski desperacko przed tym, żeby nie dać się skończyć przed czasem w tym pojedynku, ale po prostu walczy tylko o dotrwanie do ostatniego gongu. Zwycięstwo mu już całkiem uciekło w tej trzeciej rundzie. Ucieka, ucieka cały czas, nie chce się dawać złapać, a Salahdine Parnasse nie rezygnuje w końcowych sekundach. Idzie cały czas, podpina to duszenie, podpina, Raju blokuje przed ramieniem. Co prawda złapał Salahdine Parnasse jego nogę, ale skończył się w tym momencie regulaminowy czas walki i czekamy na decyzję.
Nie wiem, czy już wtedy w głowie miałem, że to będzie jeden z najlepszych zawodników organizacji KSW, a na pewno jeden z największych talentów, jaki trafił, czy może nawet i największy na przestrzeni tych 20 lat organizacji KSW, ale jedno widać było i w tamtym pojedynku, i w tych pojedynkach, które toczy Salahdine Parnasse teraz. On jest absolutnie niezmęczony po tych trzech rundach tego pojedynku, czyli coś, co pokazywał nam już wielokrotnie, że jego te walki po prostu nie męczą.
Nie, no, cardio tego chłopaka to jakaś inna planeta. No i tutaj Raju już też w tej trzeciej rundzie był zmęczony, bo odłożyły się na nim i trudy walki, i ten knockdown na pewno z drugiej rundy. Twardy.
Dwóch sędziów zapunktowało 29-28. Sędzia Rafał Lasota zapunktował 29-29. Rundę trzecią dał po prostu 10-9. Pierwsza u wszystkich poszła dla Łukasza Rajewskiego, trzecia u wszystkich dla Salahdine'a Parnasse'a, no i ta druga była tutaj sporna. Stąd mieliśmy większościowe zwycięstwo, no bo było 2 do remisu.
Czy ten remis można obronić? Pewnie, patrząc przez pryzmat tego, że to było kilka lat temu i przepisy były też trochę inne, tak. Natomiast no teraz jak my spoglądamy, mając w głowie, jak te przepisy wyglądają teraz, no to raczej nie i raczej klarowne 29-28 dla Salahdine'a Parnasse'a.
O, i tak właśnie widzieliśmy narodziny gwiazdy w KSW.
Myślałeś już wtedy, że aż tak jego przygoda się rozwinie, że zdominuje dwie kategorie wagową?
Nie, zdecydowanie nie. Tutaj jeszcze wydawało się, że ma za mało siły na kategorię 6-6, więc co tu było myśleć o 7-0. Zrobił na mnie świetne wrażenie w tym pojedynku, ale nawet nie myślałem jeszcze o nim w kategoriach mistrza 6-6, a co tu dopiero mówić o jakimś double champie. Łącznie z tym, że dał właściwie wyrównaną walkę z mistrzem 7-7, także no, już go zapamiętałem, doceniłem, ale jeszcze nie tak jak powinienem, bo zaszedł naprawdę dużo dalej niż to w tym momencie wyglądało.
No tutaj oficjalnym zwycięzcą Salahdine Parnasse. A więc na nas zrobił duże wrażenie Salahdine Parnasse w swoim debiucie. Potem to ten jego talent potwierdził się w kolejnych pojedynkach, bo tak jak już wspominałem na początku, i Marcin Wrzosek, i Artur Sowiński, czyli dwóch byłych mistrzów kategorii piórkowej, nie było w stanie nawet zagrozić i to ja powiedziałem na początku, że wydawało mi się, oglądając ten pojedynek na żywo, że Łukasz Rajewski postawił się najbardziej z tych wszystkich zawodników do momentu Daniela Torresa, który wygrał przez no, kontrowersyjny knockout, ale wygrał. No i potem Adrian Bartosiński, który wygrał zasłużenie, ale chyba to podtrzymuję, pomimo że ten werdykt trochę inaczej teraz oceniam niż wtedy, no to dalej uważam, że Łukasz Rajewski postawił się dosyć mocno, szczególnie w pierwszej rundzie Salahdinowi Parnassowi, natomiast
No, urwał jedną rundę, drugą dał dosyć wyrównaną, zbliżoną, że jednego sędziego przekonał do remisu. No także no postawił się ewidentnie, no bo potem byli mistrzowie, byli dalecy od urwania choćby jednej rundy dla siebie, więc brawa dla Rajewskiego.
a więc to zapowiedź tego, co wydarzy się, jeżeli chodzi o XTB KSW 101 w Paryżu. Oczywiście u nas tradycyjnie wpadnie jeszcze typowanie, no a wy dajcie znać, jaki pojedynek chcielibyście zobaczyć przed galą KSW w Radomiu, czyli przed XTB KSW 102, które już w styczniu w Radomiu, więc jeżeli macie jakieś pomysły, to napiszcie je w komentarzach. Ogólnie napiszcie, jakie są wasze przemyślenia na temat Salahdine'a Parnasse'a przed tym pojedynkiem z Wilsonem Varelą, który już 20 grudnia na XTB KSW 101. A my dziękujemy. Filip Błachut.
I Tomek Jeruszka, zdrówko.
Do zobaczenia.